Dzień dobry Państwu, jesteśmy na Europejskim Kongresie Gospodarczym w Katowicach. To jest studio Dziennika Gazety Prawnej, a ja zapraszam na rozmowę z panem Marcinem Seniukiem, który jest dyrektorem Departamentu Rozwoju Startupów w Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Zapraszamy. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Będziemy rozmawiać o startupach. Na początku pozwolę sobie zadać pytanie ogólne, ponieważ za nami kilka trudnych lat, lat spowolnienia gospodarczego, jeszcze tego okresu po pandemii. Z drugiej strony przed nami trwająca właściwie już rewolucja AI, gdzie startupy mają wiele do powiedzenia, więc to jest dobry moment, żeby podsumować, w jakiej kondycji jest obecnie polski rynek startupowy, polskie startupy. To idzie do przodu, czy jest taki moment zawieszenia? Jak pan ocenia?
No pewnie bardzo trudno uogólniać i jakieś takie bardzo generalne wnioski formułować, no bo co spółka, co startup, co rozwiązanie, co technologia, to zupełnie odrębna historia, odrębne wyzwania, ale gdybyśmy mieli pokusić się o taką ogólną ocenę, to faktycznie można powiedzieć, że no ten krajowy rynek startupowy związany jest z dostępnością, z ofertą wsparcia publicznego jeszcze w bardzo dużym wymiarze. Mówimy tu również o wsparciu dotacyjnym, który oferuje Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, ale również o tym wsparciu inwestycyjnym dostępnym poprzez fundusze, krajowe fundusze VC, które również opierają się o środki publiczne. No i mamy tutaj moment, kiedy faktycznie w zeszłym roku wygaszane były projekty, finansowanie dostępne ze środków europejskich. Zamykaliśmy jedną perspektywę. W tym roku otwieramy cały czas, nie tak szybko pewnie jakbyśmy chcieli, projekty, koncepcje, przedsięwzięcia skierowane do startupów, też zasilane środkami europejskimi. To przyspieszenie nastąpi, natomiast faktycznie mamy taki moment pauzy, gdzie dokładając do tego pewne ryzyka związane z tym, co się dzieje w geopolityce, w gospodarce, pewne spowolnienie, jeśli chodzi o taki apetyt inwestorów na inwestycje startupowe, można obserwować. Pewnie dosyć naturalne w związku z tym, że budżety, perspektywy finansowe też mają swoje cykle siedmioletnie, więc taki moment jest, że tak powiem, niczym nowym. No ale dla startupów być może jest to bardziej odczuwalne. To jest, powiedzmy, też ta woda, w której oni powinny umieć pływać. Więc mówimy o spółkach młodych, zwinnych, docelowo potrafiących się adaptować do pewnych zmiennych warunków, nieprzewidywalnych, więc powiedzmy, że faktycznie mamy moment, pewnie kilka kwartałów, jeszcze może jeden ten nadchodzący, gdzie faktycznie No, startupy powinny dostosować pewne techniki przetrwania, pewne inwestycje może odkładać jeszcze na kolejny kwartał po to, żeby zaczepić się o ten moment, kiedy ta koniunktura inwestorska nieco się poprawi. No ale to też jest taka bardzo rynkowa weryfikacja związana z tym, że ci najlepiej, najbardziej dojrzali, najlepiej radzący sobie w zmiennych warunkach będą potrafili utrzymać na tej powierzchni i po prostu zapewnić sobie rentowność. No moment próby pewnie dotyczy on wielu innych branż, innych rodzajów przedsiębiorców, ale na pewno startupów też.
A proszę powiedzieć, czy polskie startupy przepalają pieniądze? Bo to jest częsty zarzut do startupów w ogóle, że 1 na 10 projektów wypali, że mieliśmy bardzo dużo pieniędzy na różne projekty startupowe, pieniędzy publicznych i często wystarczyło dobrze opisać pomysł, a niekoniecznie z tym potem wiązały się jakieś działania biznesowe. Jak to jest?
No można zastosować taki chwyt i taką etykietkę przyczepić, jeśli mówimy o tym po prostu, że ten kapitał powinien zasilać startupy. No one budują się w ten sposób, że najpierw potrzebują środków dla zweryfikowania swojego modelu biznesowego, produktu, dostosowania go, poprawienia rozwoju, tak aby faktycznie zbudować odpowiednią skalę. I to wymaga nakładów. A jako że mamy do czynienia z innowacjami, z tymi rozwiązaniami, które są nowe na rynku, które zdobywają rynek w sposób no, niestandardowy, niewypróbowany wcześniej, też wiele razy faktycznie te koncepcje startupowe gdzieś są porzucane, ewentualnie zmieniane. Można nazwać to przepalaniem pieniędzy, no ale przede wszystkim chodzi o to, aby poszukiwać tej najbardziej optymalnej ścieżki do wzrostu, do rozwoju przedsięwzięcia. I nie jest to praktyka krajowa, polska czy europejska. Tak się dzieje na całym świecie w momencie, kiedy chcemy zrobić coś nowego, przełomowego. I też temu powinny służyć środki publiczne w mojej ocenie, temu, aby to ryzyko nieco zmniejszać, jeśli chodzi o founderów, założycieli startupów, osoby, które podejmują takie ryzyko gospodarcze. Powinniśmy polegać na ich talentach, na ich jakby potrzebie zmiany pewnych trendów rynkowych, podążaniem za nowościami i wspierać ich w tym próbowaniu, bo to przynosi wymierne korzyści dla gospodarki. Nawet jeśli 1 czy 2 z 10 startupów wypalą, to jako startup one no, wypływają po prostu na bardzo szerokie wody, przynoszą nowe rozwiązania, nowe technologie, nowe produkty, korzystają z tego społeczeństwa, korzystają korporacje. No i notujemy tutaj takie przychody, które porównywalne są do korporacji i spółek, które działają 10-20 lat, a taki startup potrafi zbudować się w 5 czy 7 lat, więc to na pewno się opłaca i nie wolno teraz, że tak powiem, tymi porażkami się przejmować, bo one są wpisane po prostu w to testowanie, eksperymentowanie z rynkiem.
A może pan podać przykład takiego startupu, który się tak zbudował?
No, <laughs> pewnie ich jest bez liku, teraz byłbym pewnie nieco Niesprawiedliwie wyróżniając, ale z tych, które są znakomicie rozpoznawalne, jak DocPlanner, to jest ogromna platforma,
Polski jednorożec, tak?
polski jednorożec, powiedzmy tak, taki lada moment jednorożec lub faktycznie już, który zaczynał jako znany lekarz, znanylekarz.pl i też w tym momencie już miał styczność z PARP, środkami europejskimi. I będę do tego nawiązywał, bo cały czas wydaje mi się, że jesteśmy na tym momencie, że ten rynek, żeby dojrzewał i bezpiecznie się rozwijał, też aby powodował, no, formułował pewne zachęty do tego, żeby próbować tej rywalizacji z rynkiem o klienta, to powinniśmy dostarczać kapitału i nie skazywać tych, którzy ponoszą porażki. Więc znany lekarz korzystał ze wsparcia na bardzo wczesnym etapie, kiedy nikt nie myślał o startupach w dzisiejszym znaczeniu, bo to był, nie wiem, czy 2010, 2012 rok, kiedy myśleliśmy o jakichś e-usługach, o pewnych usługach oferowanych przez drogą elektroniczną klientom. Tak powstawał znany lekarz.pl. On po wielu przeobrażeniach, zmieniając właścicieli, w tym momencie można powiedzieć, że z takiej firmy wykiełkowała globalna platforma DocPlanner, która posługuje się zupełnie innymi mechanizmami, produktami, zupełnie inaczej traktuje klienta, ale też ten proces zaczął się ponad dekadę temu. Mamy wielką satysfakcję, że mogliśmy gdzieś tam na samym początku jako Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości uczestniczyć w tym, ale też to pokazuje, że takie duże spółki, takie duże projekty myślące globalne, one nie tworzą się z dnia na dzień.
Wymagają czasu.
Wymagają czasu i nakładu, wielu prób i pewnie założyciele, kolejni współwłaściciele najlepiej by opowiedzieli, w jaki sposób taki biznes meandruje, to znaczy na ilu wirażach faktycznie wymagana jest determinacja do tego, żeby kontynuować pewne rzeczy, pozyskiwać kapitał i próbować cały czas budować coś o trwałych podstawach.
To teraz porozmawiajmy o tych środkach publicznych w kontekście oferty PARP dla startupów. Jaka to jest oferta? Co teraz Państwo, jeżeli chodzi o takie programy wsparcia, możecie pokazać, czym się możecie pochwalić?
My patrzymy na startupy, powiedzmy, z takich dwóch perspektyw. Tej takiej podstawowej związanej z tym, że powinniśmy zachęcać osoby fizyczne, utalentowane przedsiębiorcze do tego, żeby zakładać spółki, żeby próbować tworzyć jakieś rozwiązania, zdobywać rynek klienta, budować przychodowość i tutaj oferujemy programy obsługiwane przez platformy startowe, programy inkubacyjne, czyli dla osób fizycznych, które dysponują wyłącznie pomysłem, koncepcją biznesową i czują, że ta innowacyjność może powodować to, że ktoś będzie chciał za to płacić. Takie osoby zapraszamy do platform startowych, to jest 6 konsorcjów działających w Polsce Wschodniej, wyspecjalizowane inkubatory wsparte ośrodkami akademickimi, które bezpłatnie pomogą zweryfikować taki model biznesowy, takie założenia po to, aby stworzyć spółkę kapitałową i przez pół roku, mniej więcej pół roku, bo to w zależności od koncepcji taka inkubacja może trwać mniej lub dłużej, krócej lub dłużej. Po takiej inkubacji founder zostaje ze spółką kapitałową, z przygotowanym produktem, z pewnymi kierunkami rozwoju, możliwościami wdrożenia tego produktu. I z tym rozwiązaniem zapraszamy go do PARP. My oferujemy <clears throat> takim spółkom, które przeszły inkubację w platformach startowych, bezzwrotne wsparcie do 600 tysięcy złotych, kiedy już można zacząć budować pierwszą sprzedaż i faktycznie wychodzić z produktem do klienta. No i to jest kilkaset przypuszczalnie spółek, które do końca aktualnej perspektywy finansowej uda nam się wesprzeć, selekcjonując z puli pewnie 10, może nawet do 20 tysięcy zgłoszeń. Pozwalam sobie rzucać takie liczby, bo wiemy dokładnie, co działo się w poprzedniej perspektywie finansowej, gdzie faktycznie z kilkunastu tysięcy zgłoszeń utworzyliśmy 1000 spółek, 1100 spółek i dopiero około 500 faktycznie dysponowało kapitałem, żeby wprowadzać rozwiązania na rynek. Platformy startowe swoje nabory już otworzyły, to znaczy wszyscy chętni mogą się zgłaszać do ośrodków w Polsce Wschodniej. Natomiast też wiemy, że są startupy, przedsięwzięcia, które już sprzedają, które potrzebują wsparcia, pomocy, żeby zbudować szybki wzrost. I tutaj oferujemy im dostęp do naszych akceleratorów. Mówię naszych, bo wybraliśmy na początku tego roku 17 operatorów programów akceleracyjnych, 17 podmiotów, które wiedzą, jak współpracować ze startupami już bezpośrednio w relacji z rynkiem, z korporacjami, z funduszami inwestycyjnymi, organizacjami międzynarodowymi. Także 17 akceleratorów dysponuje kwotą około 270 milionów złotych, tak żeby przez 2-3 lata wybrać najlepsze, najciekawsze startupy o dużym potencjale i skonfrontować się z potrzebami korporacji, z potrzebami też sektora publicznego, także ta strona biznesowa będzie mogła te rozwiązania walidować, sprawdzać je w swojej rzeczywistości gospodarczej. Jednocześnie startup będzie otrzymywał środki na wsparcie, na zweryfikowanie tego pomysłu, a w wielu przypadkach taka akceleracja może kończyć się wdrożeniem, tym, że duża spółka, korporacja, również o zasięgu międzynarodowym, bo my współpracujemy, nasze akceleratory współpracują i z bankami, i ze spółkami energetycznymi, z korporacjami, które są obecne na wszystkich kontynentach, Tacy partnerzy budują odpowiednią skalę dla startupu i to faktycznie może być pierwszy kontrakt, pierwsza współpraca z dużą organizacją biznesową, która faktycznie przeniesie startup w to miejsce, w którym chcielibyśmy, żeby był, żeby zaczął działać globalnie.
Jeszcze wrócę do platform startowych. Nabór do projektu kończy się 31 maja 2027 roku, więc jest jeszcze trochę czasu. A dlaczego Polska Wschodnia?
Mamy do czynienia z programami operacyjnymi, jak w każdej perspektywie. Mamy to szczęście jeszcze w aktualnej perspektywie, że Polska uzyskała zgodę na przygotowanie programu właściwego, tak, dla tych województw regionów Polski Wschodniej, więc to są oddzielna pula środków dla tych województw aktualnie poszerzonych jeszcze o część województwa mazowieckiego, także ten obszar Polski Wschodniej nieco nam urósł i w tym programie operacyjnym finansujemy operacje, które dzieją się w Polsce Wschodniej.
Dedykowanego.
Także platformy startowe to są propozycja, oferta dla tych founderów, pomysłodawców, innowatorów, którzy są gotowi założyć spółkę w Polsce Wschodniej, bo tamte startupy powinny być zlokalizowane przede wszystkim przez siedzibę, miejsce rejestracji, bo jak wiemy, działalność startupowa nie może się ograniczać ani do powiatu, ani do regionu, ani do makroregionu, choćby to był tak wspaniały makroregion jak Polska Wschodnia, to musi mieć skalę krajową co najmniej, a najlepiej międzynarodową. Także tym wyzwaniem będzie zarejestrowanie spółki w Lublinie, Olsztynie czy Białymstoku. Natomiast faktycznie ta działalność startupu, no im szersza, im ma przejawy na większym obszarze, tym oczywiście lepiej, ale faktycznie i ośrodki platform startowych, i to wsparcie, inkubacja odbywa się w makroregionie. To są wymagania tego programu operacyjnego. Wszystkie inne programy operacyjne otwarte są dla spółek, dla beneficjentów z całej Polski.
Bardzo dziękuję za naszą rozmowę. Gościem dziennika Gazety Prawnej był pan Marcin Seniuk, dyrektor Departamentu Rozwoju Startupów w Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Dziękujemy.